Nie rozmawia się o podziemnym kręgu, bo poza pięcioma godzinami od drugiej w nocy do siódmej rano podziemny krąg nie istnieje. Kiedy wymyśliliśmy podziemny krąg, Tyler i ja, żaden z nas wcześniej nigdy nie uczestniczył w bójce. Jak człowiek nigdy się nie bił, to się zastanawia, jak to jest, kiedy się obrywa, no i na co człowieka stać w konfrontacji z drugim mężczyzną. Ja byłem pierwszym facetem, którego Tyler nie bał się poprosić i byliśmy obaj pijani w barze, gdzie nikt nie zwracał na nas uwagi. I dlatego Tyler powiedział: chcę, żebyś coś dla mnie zrobił. Chcę, żebyś mnie z całej siły uderzył. Nie chciałem, ale wszystko mi wytłumaczył o tym, że nie wypada umierać bez żadnej blizny, o znudzeniu oglądaniem walk zawodowców i o potrzebie dowiedzenia się czegoś więcej o sobie, o autodestrukcji. W tamtym czasie moje życie wydawało się zbyt doskonałe i może trzeba było wszystko zniszczyć, żeby zrobić z siebie coś lepszego. Rozejrzałem się i powiedziałem, dobrze. Dobrze mówię, ale na zewnątrz, na parkingu. Wyszliśmy więc na zewnątrz i spytałem, czy Tyler chce dostać w twarz, czy w brzuch. Zaskocz mnie, powiedział Tyler. Powiedziałem, że nigdy nikogo nie uderzyłem. To rozzłość się, człowieku. Powiedziałem, zamknij oczy. Nie, powiedział Tyler. Jak każdy facet podczas pierwszej nocy w podziemnym kręgu nabrałem powietrza i zamachnąłem się cepem na szczękę Tylera, jak to oglądaliśmy we wszystkich kowbojskich filmach, ale moja pięść wylądowała z boku na szyi Tylera. Cholera, powiedziałem, to się nie liczy. Chcę spróbować jeszcze raz. Liczy się, powiedział Tyler i uderzył mnie prosto w środek piersi. Bach! Jak rękawica na sprężynie w nadawanych w sobotę rano filmach rysunkowych. I przewróciłem się na czyjś samochód. Staliśmy tam obaj. Tyler rozcierał sobie szyję, a ja trzymałem rękę na piersi. I obaj wiedzieliśmy, że dotarliśmy gdzieś, gdzie nigdy dotąd nie byliśmy. I jak kot i mysz w filmie rysunkowym byliśmy wciąż żywi i chcieliśmy się przekonać, jak daleko możemy się w tym posunąć i nadal pozostać przy życiu. Super, powiedział Tyler. Powiedziałem, uderz mnie jeszcze raz. Nie, ty mnie uderz, powiedział Tyler. To go uderzyłem, babskim szerokim cepem tuż pod ucho. A Tyler znów mnie pchnął i wbił mi obcas w brzuch. To, co zdarzyło się dalej i potem, nie zdarzyło się w słowach. Bar zamknięto. Ludzie wyszli na parking i zachęcali nas okrzykami. Poczułem wreszcie, że mogę sobie bez Tylera poradzić ze wszystkim na świecie, co nie działa. Z koszulami, które wracają z pralni z połamanymi guzikami przy kołnierzyku. Z bankiem, który twierdzi, że mam setki dolarów debetu. Z pracą, gdzie szef manipuluje przy moim komputerze i sprawdza moje komendy D O S. I z Marlo Singer, która ukradła mi grupy wsparcia.
Wprawdzie nic nie zostało rozwiązane, kiedy walka dobiegła końca, ale też nic nie miało znaczenia. Po raz pierwszy biliśmy się w nocy w niedzielę, a że Tyler nie golił się przez cały weekend, kostki rąk miałem otarte do krwi o jego brodę. Kiedy leżeliśmy na parkingu na wznak, patrząc na jedyną gwiazdę, która przebiła się przez światła latarni, spytałem Tylera, z czym walczył. Tyler powiedział, że ze swoim ojcem. Może nie potrzebowaliśmy ojca, żeby stać się pełnym człowiekiem. Nie ma nic osobistego w tym, z kim walczymy w podziemnym kręgu. Walczy się dla samej walki. Nie należy mówić o podziemnym kręgu, ale my mówiliśmy. I przez kilka następnych tygodni faceci schodzili się na tym parkingu po zamknięciu baru, a przed nastaniem chłodów inny bar zaoferował nam piwnicę, w której spotykamy się teraz. Kiedy klub się spotyka, Tyler ogłasza przepisy, które wspólnie ustalaliśmy. Większość z was, krzyczy Tyler w stożku światła pośrodku pełnej mężczyzn piwnicy, jest tutaj, bo ktoś złamał zasady. Ktoś wam powiedział o podziemnym kręgu. To teraz przestańcie gadać, mówi Tyler, albo załóżcie nowy klub. Bo za tydzień, kiedy tu przyjdziecie, będziecie się wpisywać na listę i wejdzie tylko pierwszych pięćdziesięciu. Jak wejdziecie, umówicie się od razu na walkę, jeżeli chcecie się bić. Jeżeli nie chcecie się bić, to są faceci, którzy chcą, więc może powinniście zostać w domu. Jeżeli to jest wasza pierwsza noc w podziemnym kręgu, krzyczy Tyler, to musicie się bić! Większość facetów przychodzi do klubu walki z powodu czegoś, z czym boją się zmierzyć. Po kilku walkach człowiek boi się o wiele mniej. Wielu facetów, którzy poznali się w podziemnym kręgu, jest teraz najlepszymi przyjaciółmi. Kiedy uczestniczę w spotkaniach albo konferencjach, patrzę na twarze przy stole i widzę księgowych, kierowników działów i prawników z połamanymi nosami, wyglądającymi spod plastrów jak bakłażany, z paroma szwami pod okiem albo z udrutowanymi szczękami. Wszystko to są cisi młodzi ludzie, którzy słuchają, dopóki nie przychodzi czas podejmowania decyzji. Kiwamy do siebie głowami. Później mój szef spyta mnie, jak to się dzieje, że znam tylu facetów. Według mojego szefa w biznesie jest coraz mniej dżentelmenów, a coraz więcej opryszków. Pokaz trwa nadal. Moją uwagę przyciąga Walter z Microsoftu. Oto młody człowiek z idealnym uzębieniem, gładką skórą i stanowiskiem, którego objęcie odnotowują biuletyny absolwentów. Wiesz, że był za młody, żeby brać udział w którejś z wojen. Jeżeli jego rodzice się nie rozwiedli, to ojca nigdy nie było w domu. I teraz patrzy w moją twarz, do połowy ogoloną i z paskudnym siniakiem po drugiej stronie, ukrytą w mroku. Wargi mam błyszczące od krwi. I może Walter myśli o bezmięsnym, nie sprawiającym nikomu bólu składkowym przyjęciu, w którym uczestniczył w zeszły weekend, albo o ozonie, albo o rozpaczliwej potrzebie natychmiastowego wstrzymania okrutnego testowania produktów na zwierzętach. Ale chyba nie.